To było piętnaste miejsce, tam chyba cały czas była jakaś walka, bo widziałem, że...
Jakie piętnaste miejsce?
że...
To Adam miał piętnaste. Ja, ja miałem, e, wystartowałem z dziesiątego pola, przybiłem się na ósme i tak ósma, siódma, ósma, siódma, znaczy walczyłem o siódme z kimś.
Adam? Jak ci to ostatecznie skończyło?
No ostatecznie się skończyło tak, że cztery minuty przed metą e, wywaliła mnie opona przed e, lewy przód.
No.
No jakby, wiesz, to jest z jednej strony tak, jestem mega zadowolony, wiesz, to ósma pozycja, nawet kurde dziewiąta pozycja, gdybym, gdyby to była, wiesz, jakby to, to, to jest to, uważam, mega sukces dla osoby, która nie jeździ w tym pucharze i jakby wchodzi i jest w stanie walczyć z takimi wyjadaczami, którzy tutaj, wiesz, jeżdżą. Um, no ale, no cóż.
No ale nie przyjechaliście tutaj się bawić, więc domyślam się, że jutro będziesz chciał yy, sobie powetować to dzisiejsze.
Oczywiście, że przyjechaliśmy się bawić też, wiesz, jakby, znaczy z jednej strony przyjechaliśmy się bawić, z drugiej strony jak ktoś przy, mówi, że się przyjeżdża bawić na wyścigi, to znaczy, że kłamie, a, bo nie ma takich osób, no, a, albo nie ma benzyny we krwi. No, no tak, no będziemy próbować, no, no cóż, no co zrobić.